Witam wszystkich serdecznie na kanale i dzisiaj zapraszam Was na szybki opening kart Magic the Gathering, rozszerzenie Core Set 2020. Zobaczymy, co tam dzisiaj wydropi. 15 kart w booster packu. Takiego jeszcze nie otwierałem. Prezentuje się fajnie, mrocznie, ciekawie. Tak wygląda. Bzyk. O, to jest zabezpieczenie, nawet nie wiedziałem. Ciach. No i okej, otwieramy, zobaczymy, co tam ciekawego nam wydropi. Tym razem karty mniej ściśnięte niż to zwykle bywa. Ok. No i co? No i lecimy. C, czyli karta common. Dla białych. Human Soldier. No tak, biali to są przeważnie Human Soldiery. Frosty Lynx. Kreaturka. Taki kocur. Magiczny. Ciach. Artefakt. Common. Aura. Ciekawie to wygląda. W ogóle sami biali praktycznie? No, same białe. No jest czarny, okej. Sorcery. Też karta common. Goblin. Dagger Sail Aeronaut. <laughs> Goblinek. Bzyk. Fire Elemental. Kreaturka. Też karta common. Sęp. Bird. Ptaszek. <laughs> I może latać. Fajnie. Aura. Dla zielonych. Karta common wciąż. Vampire. Proszę bardzo. No, te czarne mają dużo takich fajnych potworków mrocznych. I lecą karty Uncommon. Apostle. Kreaturka. Proszę bardzo. Season of Growth. Też karta Uncommon. O, jest, są moi ulubieńcy, czerwoni. Flame Sweep. Uncommon. I ereczka. Boom! Sorcery. Destroy all non-land permanents. I like it. Ale aż kurczę, tyle trzeba wystawić. Many i land. Forest. I pewnie token. No jasne. I token Soldier. No token ładny. Z drugiej strony, aha. No cóż, trochę jestem zawiedziony. No ale z drugiej strony, no dobra, no wpadła ta ereczka, więc nie jest źle. Chociaż wolałbym ze dwie ereczki i jednego mityka. <laughs> No ale okej, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie, dzięki, że wspieracie. My widzimy się w kolejnym filmiku. Dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.